Jest to druga impreza z cyklu 12 Dinners. Co miesiąc przez cały rok będziemy gościć jednego wybitnego szefa kuchni, który będzie razem z naszym wybitnym szefem kuchni przyrządzał menu degustacyjne, do którego mam przyjemność parować wina. Dzisiaj no legenda, oczywiście nie lubię tego słowa legenda, ale jednak jest to legenda polskiej gastronomii, Kurt Scheller.
Super. Bardzo, bardzo fajna osobowość. Będziemy na pewno wszyscy mile wspominali wieczór.
Szefie, co szef dziś przygotował?
Ja gotowy. Ja robię pierwszy dan, cielęcina, wieprzowina i wołowina i troszkę chleb.
Mocno intensywne, bardzo aromatyczne, uwodzicielskie wino. Ale jakby Państwo się skoncentrowali, to czy to pierwsze połączenie wina z jedzeniem było najlepsze w całej kolacji, to założę się, że Państwo powiedzą, że nie.
Dziś mogę powiedzieć, że tego typu impreza pojawia się w Poznaniu, pojawiła się na ulicy Młyńskiej 12, gdzie mogę potwierdzić, że jest to poziom już właściwie europejski, paryski, no nie ukrywajmy, światowy.